Minecraft to jest najbardziej nostalgiczna gra. No chyba każdy się ze mną zgodzi. Pierwsze ścięte drzewo, pierwsza baza, czy pierwsze diamenty. Te chwile na pewno zostaną z nami na zawsze. Ale większość z was może zauważyć, że powoli te uczucie gdzieś znika. Już nie czujemy tego samego fanu grając w Minecrafta. Więc w tym filmie spróbuję na nowo obudzić was w to uczucie, wykorzystując trzy proste sposoby. Więc zapnijcie pasy i zapraszam was w nostalgiczną podróż. Damn, jesteśmy w Minecrafcie jeden osiem. Kurde, ale nostalgia. Tak dawno nie grałem tutaj. Te stare tekstury jeszcze. Yeah. Według graczy Minecrafta wersja jeden osiem jest uważana za najbardziej nostalgiczną wersję. Dlatego postanowiłem użyć ją jako pierwszy sposób, aby przywrócić wam te stare uczucia. Lecz pamiętajcie, że to jest nic w porównaniu do sposobów, które zobaczycie później w tym filmie. Bra, serio, tak dawno nie grałem w Minecrafta, że... Nie, zostawię to bez komentarza. I zbierzmy teraz kobla. Dobra. O, mam już żelazo. Dobra, czas pozbierać to żelazo do końca. I wtedy będę się zabierał za przepalanie. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że mimo że chciałbym poczuć to samo, to jest to bardzo ciężkie, ponieważ moje umiejętności w tej grze już nie są takie same. Mam na myśli, że już jestem dobry w Minecrafta, nie patrząc na tą sytuację z kilofem, to już wiem mniej więcej, co mam robić i taki cel jak zdobycie diamentów będzie o wiele prostszy niż kiedyś. Dobra, skraftujmy wszystko, czego potrzebuję. Chciałbym wam przypomnieć, że to, co teraz tutaj widzicie, to jest dopiero nic w porównaniu z tym, co wam przyniesie nostalgię później. A mam na myśli ostatnie dwa sposoby. Dobra, dziewięć sztabek z pewnością wystarczy do skraftowania tego, czego potrzebuję. Resztę żelaza zachowam sobie później na seta. Szukanie diamentów w najnowszej wersji Minecrafta to... <laughs> Dobra, nieważne. Znalazłem diamenty. Chciałem coś tam <laughs> mówić, już nie pamiętam nawet, co mówiłem. Jeśli mam być szczery, ten sposób oceniam tak trzy na dziesięć. Mało mi dał nostalgii, więc przejdźmy do kolejnego sposobu, który raczej już was zachęci. Dobra, jesteście wszyscy gotowi?
Jesteśmy
Tak,
No tak.
gotowi.
tak.
No to możemy wchodzić na trzy, dwa, jeden.
Dobra.
trzy, dwa, jeden, go.
Ko?
O kurde.
O kurde, to ja to pamiętam. To jest z Xboxa,
No, no,
Jo, to jest lobby, to stare.
to jest z Xboxa.
Yeah. Ja ci, ja pamiętam te wszystkie zagadki, które tutaj były i nie
Taka stara.
no.
wiem, ja pamiętam, jak odkryłem kiedyś tutaj jedną zagadkę i byłem tak podjarany, że to jest hit.
Tyle wspomnień.
Kurde, ja pamiętam, jak oglądałem poradnik na YouTubie, jak znaleźć elytrę.
Jak stąd wyjść?
Ogólnie gdzieś tutaj, tak, to jest historyczny balkon. Nie, nie pamiętam, jak tam można się dostać, ale yeah.
Musimy się tam dostać, tam jest elytra.
Ja pamiętam.
Ja pamiętam, jak z tego balkonu patrzyłem na ten świat.
Kurczę, takie wspomnienia z dzieciństwa teraz się pojawiają. Jest elytra to. Przepraszam, że przerywam ci w tej nostalgii, ale pewnie większość z was nie wie, że posiadam własną paczkę montażysty. Jeśli jesteście zainteresowani, jak ją kupić oraz co w niej jest, to zapraszam was do pierwszego linku w opisie. Korzystam z tej paczki ja oraz wiele znanych twórców. Przekonam się na własnej skórze, że jest najlepszą paczką. Oczywiście co jakiś czas wprowadzam do niej zmiany i na bieżąco dostajecie efekty, z których korzystają topowi twórcy. Dobra, odsyłam was do oglądania. Ale takie potężne wspomnienia, nie wiem, chyba się ze mną zgodzicie.
No dobra, potem jeszcze. No, akurat racja.
No to jest, no ja pamiętam.
Na ile oceniacie te wspomnienia od jeden do dziesięciu?
No z dziesięć, dziesięć.
E, mi się wydaje, że mocna dziewiątka.
No dobra, dyszka.
No, ja też daję to dziewiątkę. O, jesteś, Fautek.
<gasps> Oh my god.
Siema. Wiesz, że ten serwer jest postawiony na moim komputerze?
Siema, spierdalaj. Wow.
<laughs> Więc proszę nie wysadzaj tego serwera, bo wtedy mój komputer <laughs> zdechnie.
Co ty gadasz, ten komputer tyle potrafi jakby przeżyć.
Dobra, nie wiem, zbieram najpierw zwierzęta czy drewno? Ten trzeci sposób może wydawać się dla was trochę dziwny, ponieważ nie przywróci wam żadnej nostalgii. Te dwa poprzednie sposoby pokazały mi, że już nigdy nie będzie tak samo. Nie będziemy mieli tego samego uczucia zbierając drewno, czy wchodząc na stare mapki z Minecrafta. Ale za to możemy tworzyć nowe wspomnienia, które za dziesięć lat będziemy tak samo wspominać. Może tak naprawdę te najnowsze wersje Minecrafta nie psują go, tylko dają nam szansę na nowe uczucia, grając samemu czy wspólnie ze znajomymi, śmiejąc się i odkrywając nowe mechaniki gry. Dlatego zostawiam was tym trzecim sposobem, abyście mogli się zainspirować i również poczuć ten sam fun co my. Enjoy! Co jest?
Ty zbierz jedzenie, ja zbiorę drewno, okej?
Ja tak... To czekaj, to ja też zbiorę sobie na siekierkę.
Man.
Jak coś, ja już zrobiłem crafting, to nie musisz.
Ok.
Proszę, nasz wspólny crafting. Ja nie mogę, nie wytrzymam, to są takie lagi potężne.
Ok. Co ty tam narzekasz, kolego?
Wydaje mi się, że to dlatego, że pada deszcz, albo dlatego, że za mało ramu ustawiłem. U, wungiel mam.
No, z takimi lagami.
Dobra, idę ci ratować.
Jakie ratować, se radzę.
Właśnie widzę.
Hm.
Czemu ja mam takiego tragicznego aima? Aima. Zaraz mnie zhejtujesz.
No jak ty mogłeś powiedzieć, aj ma kolego, nie umiesz angielskiego, czy co?
<laughs>
Halo?
No, jesteś.
Zrobiłem sobie jedzenie i to tyle.
Gdzie jesteś?
Czekaj. W, w wiosce tej, co wtedy?
Ja też jestem.
Chyba że mnie...
Ale przy uboczu.
Przy czym?
Przy uboczu. Robię teraz bazę.
Ok. A gdzież ten Emek robi tą bazę? Hmm, znajdę cię.
Yy, w ogóle mam dla ciebie hełm żelazny.
Dzięki, dzięki, dzięki. Słyszę, jak tam kopiesz, tylko gdzie teraz masz to wejście swoje? Oho, widzę chyba.
Siema. Yy.
Nie ma. Eee, co?
Nie, żartuję, żartuję. Żebym ci nie skrzywdził. Co ty? Możesz przestać...
<laughs>
Możesz przestać mnie niszczyć? To... Dobra. Trochę mała ta baza.
Już jest, w długości jest dwanaście. Czy ja idę po kilofa chcę zrobić. Dobra, już chyba wiem, jak to będzie wyglądać. Ty musisz wykopać swoją stronę w szerokości pięć, ja muszę wykopać swoje szerokości pięć.
Jak ci idzie kopanie? Kibidi toilet.
Czekaj chwilę. Skibidi toilet czy creeper? Skibidi toilet czy creeper? Ja wybieram creeper. Nie lubię.
Kago. Niestety już po czasie zaczęło nam odwalać, ale zadbałem, żeby ten ostatni sposób wyglądał jak taki stary gameplay w Minecrafcie. Tej bazy.
Szczerze takie pięć na dziesięć.
O ty.
Dirt na suficie stary, po prostu kurwa, co to jest za chlew. No niewolnicy są, to mi się podoba. Nie no, można było lepiej.
No gościu, co się czepiasz?
No, chciałeś, żebym ci ocenił?
Chciałbym wam tylko powiedzieć, że bardzo mi zależy, żebyście mogli znowu cieszyć się Minecraftem, dlatego specjalnie dla was będę chciał stworzyć serwer Minecraft, który będzie oparty na takiej rozgrywce, co widzieliście w sposobie trzecim.